Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Dzisiaj mamy dla Was kilka rzeczy spinningowych i kilka fajnych przynęt na jesienne drapieżniki, sandacze, szczupaki i bolenie. Sam zastanawiam się, od czego zacząć, bo rzeczy są naprawdę fajne. Chyba zacznę od przynęt. Tak jak po tytule pewnie zauważyliście, wyprzedajemy Walickiego. Walicki, wyprzedaż, tanio jest do wzięcia. Rozmawiałem z Kamilkiem dzisiaj, że malutką promocję zrobimy dla naszych wędkarzy z jego autorskimi przynętami, żeby się nie gniewał, że gdzieś tam w tytule wrzucimy jego nazwisko, ale tak pośmialiśmy się, chwilę porozmawialiśmy. Powiedział: towarzyszu, róbcie, co do was należy. Dlatego te racery, limitowane przynęty od Berkleya, 7 cm, 13 gramów. Jest to limitowana edycja stworzona przy współpracy z naszym kolegą, znakomitym spinningistą Kamilem Walickim. Kolorów racerów mamy 3. Ten mi się chyba najbardziej podoba. Nie wiem, czy będzie widać na kamerce taki brązowawy, brązowawo-złotawy grzbiecik. Tutaj mamy taką ala oliwkę ze srebrnym boczkiem i tu mamy taką ala oliwkę z żółtym boczkiem. Są to przynęty przede wszystkim do ekspresowego, czy takiego dość szybkiego, powierzchniowego lub podpowierzchniowego łowienia boleni, chlapaków tak zwanych, czyli tam, gdzie możemy się spodziewać, że boleń będzie żerował przy powierzchni, gdzie widać żerowanie bolenia przy powierzchni, przerzucamy to miejsce tą oto przynętą i z uniesioną szczytówką do góry prowadzimy szybko wyregulowany hamulec, tak żeby mocny strzał bolenia zamortyzować, żeby ryba nam albo nie urwała przynęty, albo nie rozprostowała kotwic, albo po prostu nie spadła. Słuchajcie, te woblerki były po 37 zł, teraz jest 29,60 za sztukę. 29,60 za sztukę. Charakterystyka pracy tych przynęt jest znikoma, tak jak zobaczycie po usterzeniu. Mamy tutaj ster pod kątem prostym do korpusu przynęty, co powoduje, że on bierze mało wody na siebie, jego praca jest bardzo taka oszczędna. Bolenie to lubią, zwłaszcza takie już dopasione letnie. Chociaż takimi przynętami można cały sezon próbować bolenie łowić wszędzie tam, gdzie możemy się ich spodziewać przy powierzchni. 29,60 Racery 70, limitowana edycja, które powinny być w pudełku każdego boleniarza. Jeżeli Kamil to firmuje swoją łysą głową, <laughs> to znaczy, że nie ma lipy, warto w to pójść. Nie wiem, jak długo będzie ta promocja, na pewno co najmniej tydzień, więc pomyślcie na tym, zarówno stacjonarnie, jak i internetowo, żeby to nabyć, jeżeli myślicie o połowie boleni. Teraz sobie przejdziemy do szczupaków. Słuchajcie, mamy Z tego co wiem, te przynęty są tylko stacjonarnie u nas do kupienia. Mamy większy zapas. Jest to jedno... Tak? Są internetowo? O, to podlinkuję Wam. Słuchajcie, limitowana edycja od Mikado Gum pod szczupaki. Tak bym to w skrócie powiedział. Jest to MFT Perch 16 cm, 56 gramów. Na ostatnim właśnie wyjeździe moim do Laponii, gdzie byłem na dwóch jeziorach, gdzie na echosondzie praktycznie nie było białorybu. Ale natomiast była woda nabita okoniami jak dobra kasza z skwarkami i brakowało mi właśnie przynęty, gdzie mógłbym imitować takiego okonia, wiecie, gdzieś lekko postrzelonego, wolno prowadzonego. Byłaby to znakomita przynęta na tamtejsze szczupaki, dlatego do Laponii muszę wrócić jak najszybciej w przyszłym sezonie, bo jest tam jeszcze do zbadania kilka fajnych jezior i do obłowienia, i do popróbowania. Natomiast tu mamy przynętę do łowienia zarówno z ręki, myślę, że z trollingu też da radę, jak i łowienia z tak zwanej latarki, z forwarda w systemie live, gdzie namierzamy rybę, podajemy przynętę, zwłaszcza duże szczupaki lubią przegryźć okonia. Myślę, że koledzy, którzy łowią w live'ie, potwierdzą, że ma ta przynęta, czy generalnie charakterystyka tej przynęty coś w sobie. Zobaczcie, jaki mięciutki silikon. I przepięknie śmierdzi. Taki ma słodko-chemiczny zapach. Ma tak, ma płetewki. W ogóle takie fajne, co nie? I ta przynęta będzie miała taką wolną, ale wyraźną pracę. Zobaczcie, jakie tu jest kopyto, ile to kopyto będzie robiło zamieszania w wodzie. Pewnie zaraz zapytacie, jak to zbroić. Wydaje mi się, że najszybciej, najprościej, najłatwiej wkrętka i kotwiczka pojedyncza od dołu. Jeżeli ewentualnie chcecie to zejść tam głębiej, chociaż sama przynęta waży 56 gramów, chcielibyście dociążyć, można gdzieś albo wkrętkę tutaj czołową zastosować, albo wkrętkę brzuszną, wtedy tą przynętą będziemy w stanie zejść głębiej. Limitowana edycja to jest po prostu jeden strzał, jeden wypust, więcej tych okoni nie będzie. Jeżeli łowicie szczupaki, duże szczupaki, czy to z ręki, czy w trollingu, czy w forwardzie, warto takiego pięknie malowanego, jasnego okonia z fajnego silikonu miękkiego mieć w swoim pudełku. 16 cm, 56 gramów, słuchajcie, 20 tam złociszy z haczykiem, więc to jest do wzięcia.
Mamy to już na stronie?
Szczęść Boże, tak.
Dzień dobry, witam Państwa.
I limitowana edycja okonia szczupakowego od Majkada.
Ty masz je tutaj, a teraz przepraszam, bo mamy nowego operatora, który...
Kameromen potwierdził, że jest na internecie.
Kameromen A jest to na magazynie już, kameromen? Tak?
Więc podlinkujemy, bo temacik jest ciekawy, jest dobry budżet.
Przyjęłaś? To ja zaraz to zabiorę, że wejdę ci tak słowo. Zabiorę to...
A oddasz?
Nie, nie podam. Zabieram to ze sobą na Szwecję. Wiecie, jakby halibut na to siadł?
Jedziesz na Szwecję?
Przepraszam, na Norwegię.
Jedziesz? No, a, byłeś, kurde.
Nie, byłem. Nie, ile to można być na...
Ale nie wziął, nie, dlatego nie zrobiłeś metrowego halibuta, ani 100-kilowego.
Nie wziąłem, ale powiem wam szczerze, nie złowiłem. Kolega złowił pierwszą rzecz, a ja niestety nie wrzuciłem. Ale to też fajne. To też nowe?
Tak, to są takie szlagiery, bo mamy Tak, słuchaj, Walickiego wyprzedajemy.
A przepalić ci temat jeden?
Gadałem z Kamilem, że wyprzedajemy go po prostu i robimy promocję.
Nie, nie.
Jest dobry, jest promocja, patrz.
Nie, no co ty. A, o kurde.
29,60 za tyle, to naprawdę trzeba kupić.
A kameraman, jak przyjdzie kamera, jak kameraman przyjmie na magazynie tamte palety, co stoją, to przepalimy jeszcze jeden temat, bo takie tematy są.
<laughs> To będzie więcej. Dobra, więc mamy coś boleniowego, mamy szczupakowego, teraz chciałem coś sandaczowego i jeszcze kilka wędeczek wam do pokazania. A ty, no to tylko musisz tutaj, czekaj, ja ci mikrofon.
Wejdę ci w temat. Wejdę ci w temat. Wejdę ci w temat! Nie, nie będę ryczał.
Dawaj, temat.
Dobra. Na co byś to użył?
Boleń, troć morska.
Duży pstrąg, szandacz w opadzie, może by to może w opadzie działać.
Tak, tak, gdzieś tam, gdzieś tam. Ale słuchajcie, niebawem zaczyna się sezon na morskie trocie. Dalekosiężna przynęta, taki a la Twitch bezsterowy. Zobaczcie, jest tak. Albo kotwiczka, albo mamy w gratisie dołożony pojedynczy hak. Morskie trocie, daleki rzut, bolo właśnie.
Bolo, bolo, zobacz, bolo, bolo.
Ja już znam te przynęty, Savage Gear ze 2 lata temu je wypuścił.
Łokoń, łokoń. Dużo tematów fajnych, nie?
Fajny taki pocisk, no.
I teraz do tego jeszcze ja dokładam na przykład, bo nie tylko ten. Taki pstrążek, okonik, co? Taki fajny temacik.
A, też a la Twitchek.
No, mi się on podoba.
Ojejku, ale to jest taki dog, bezsterowiec malutki.
Fajny. No. Więc taki fajny zestaw pod okoń, pstrąg, morska troć.
Okoń pstrążek, no.
Bardzo uniwersalny zestaw do daleko miotania.
Czyli 5 przynęt jest, tak?
Tak, i wiesz, ile to kosztuje normalnie?
No, znając życie, to będzie...
296 zł to kosztuje normalnie. A że znacie Fatfisha, że wiele osób poznało nową stronę. A właśnie, chciałem osobiście podziękować wszystkim za te komentarze, które piszecie. Tak, dużo rzeczy z tego aplikujemy aktualnie, z tych waszych sugestii.
Tak. To jest właśnie teraz czas, gdzie możecie Fatfisha zhejtować w komentarzach, co na stronie trzeba poprawić i my to będziemy wdrażali.
Bardzo dużo rzeczy jest. A my to aplikujemy. To troszkę trwa to wdrażanie, ponieważ jeszcze mamy plecy z innymi tematami. Dobrze, ale nie przyciągaj.
Dobra, czyli 5 przynęt.
Ile byś za to dał? Realnie, no
Znając Fatfisha, to będzie ultra tanio, aż się boję, że za tanio.
99 zł i uwaga, darmowa dostawa do Orlen Paczkomatu. Kamerzysta aż się uśmiał, bo wie, ile trwa kompletowanie tych pięciu rzeczy. Powiedziała,
No tak, bo te zestawy trzeba poskładać, wiecie. Dobra, mamy tak, mamy dwa takie dogi okoniowo-pstrągowe i mamy trzy takie właśnie morska troć, boleń z wymiennym z uzbrojeniem.
kamerzysta, na większą rybę już to.
Ciekawy temat. Właśnie teraz na późną jesień będziemy.
A jak to znajdziecie? Tak. Jak to znajdziecie? Wpiszcie Box One na nowej stronie.
Trzymaj, jeśli nie pogubiło.
Znajdziecie wszystkie takie fajne, ciekawe tematy. Więc wpisujecie Box One, to znajdujecie.
Gorąco.
I ten, co już przynudziłem. Dobra, ja uciekam.
Gorąco się zrobiło.
Box One wpisujecie i na pewno znajdziecie ten zestaw, jak i kilka innych boxów, albo jak chcecie to...
Podlinkujemy. W pierwszym komentarzu pod filmem będzie link do tych przynęt.
A, bo ja troszkę jestem z innej platformy, z innego świata się urwałem, to przepraszam.
Z szybszej, krótszej jesteś. Ja jestem...
Dobra, bardzo dziękuję. No i co? Pamiętajcie, nie bądź wuj, obserwuj, to mi się podoba.
Tak, i łapka w górę na to.
Łapka w górę. Fajny temat.
Fajnie.
No, dzięki.
A my jedziemy dalej z tematem, temacikiem. Teraz sandaczowo. Słuchajcie, ta przynęta zrobiła furorę w poprzednim sezonie, jak również w tym. Jeżeli chodzi o łowienie sandaczy, no tu kolega Sati Jabai miał swój wkład w to, że wszędzie tej przynęty brakowało. Po prostu wymiotło to. Ja nawet z kolegami z Mikado rozmawiałem, że były plany, żeby tą przynętę wycofać ze sprzedaży, z produkcji. Natomiast widzicie, czasami gdzieś tam coś zażre, załapie, się okaże, że na pewnej wodzie otwiera to po prostu sandaczom pyski do żerowania i działa. Pięknie wykonana jaskuła, taki roach niebieski z celownikiem, czerwony ogonek na offsecik, na czeburaszkę właśnie do lekkiego bujania, ewentualnie właśnie do łowienia wertykalnego lub w forwardzie, żeby tam drapieżnik. No przepięknie ta guma jest, słuchajcie, ta jaskuła jest tak skrojona, jeśli chodzi o miękkość i pracę, którą możemy nadać tej przynęcie tutaj poprzez nadgarstek, szczytówkę, rewelacyjna sprawa. I ten jeden kolor teraz jest, mamy go troszeczkę większy zapas, też jest w promocji 29,60. 29,60 za dwie gumki. Słuchajcie, one mają 20 cm, ale nie mam wagi. Nie mam wagi podanej. 20 cm. Może w opisie filmu będzie, podlinkuję Wam. 20 cm jaskuła to już jest naprawdę kawał jaskuły. Uważam, że jeśli chodzi o łowienie dużych sandaczy, szczupaków, te 20-22 cm to jest maksimum. Nie trzeba używać większych przynęt. To nie jest tak, że jak załadujecie przynętę półmetrową, to złowicie szczupaka 1,20 m. Dupa, dupa, dupa. I tak samo z sandaczami. To w zupełności wystarczy, żeby złowić rekordową rybę. Także mamy, tak jak prezes wspomniał, pakiet woblerów od Savage Geara, jaskuły od Mikado, piękne okonie od Mikado i ultra skuteczne Kamila Walickiego racery od Berkleya, które są dla Was do wzięcia. Słuchajcie, w kolejnym materiale poopowiadamy sobie o wędkach spinningowych, żeby już Was dłużej tutaj nie zatrzymać, nie przynudzać. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Wszystkie te artykuły podlinkuję w pierwszym komentarzu pod filmem, tak żebyście łatwiej mieli to znaleźć. Wy subskrybujcie kanał, bo w statystykach przeglądaliśmy, że ponad 70% widzów, którzy oglądają filmy, nie subskrybują kanału, a już jesteśmy bardzo blisko magicznej granicy 20 tysięcy subskrypcji. Jest to dla nas mega, mega wydarzenie, mega sprawa, że udaje się w dobrym kierunku to wszystko prowadzić. Także subik, łapka, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.